Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Seba. W dzisiejszym odcinku zagramy se Fortnite. I co będziemy robili w tym Fortnite? Się zapytacie. No, będziemy robili fajną rzecz. Tylko ja sobie jak zwykle nic nie ustawiłem. Gdzie teraz? Pyk. No. I mnie nie widać. No i teraz mnie widać. Czy? Wyłącz muzykę w grze. Nie tą, tylko tą. Dokończyłem sobie wyzwania Predatora. Żeby dostać sztandar, trzeba znaleźć tajną kapsułę. Potem taką emotkę za porozmawianie z mistrzem rzucania mięsem odtrutką i manekinem. Taką emotkę śmieszną dostajemy za zebranie 3 apteczek i to były 3 pierwsze. To zadanie najłatwiej jest wam pokażę. Jest jakiś turniej w ogóle. A na trójkach. Jak było na bogato, to to wyzwanie można było łatwo zrobić. Że chodzi o to w tym wyzwaniu, że trzeba zebrać przedmiot lepszy niż legendarny albo legendarny. Żeby zdobyć Predatora, trzeba go zabić. I teraz już widzicie, ukończ zlecenie jako Predator. Odwiedź mieszkanie Predatora w zakątku łowcy. I widzicie te wyzwania. I spróbujemy je zrobić. Zmieniam skina na Predator. I w ogóle Predator to fajny skinek. Podoba mi się bardzo. A misie są w lesie. Najpierw sobie odwiedzimy zakątek łowcy. Nagrywa się wszystko? Tak. Nie, tu jest coś do streamów. Taki spoiler.
Ale ja na tajną twierdzę już nie latam. Po prostu. Zrobiłem to, co chciałem. Jak wygląda moja kolekcja? Z łybami trochę gorzej. Ale ja to zrobię. Dobra. Lecimy dół. W ogóle ten ham Mando Boboliarin ma nową broń. Jakiś karabin, który strzela jakimiś czerwonymi kulkami. Więc może pokonamy Predatora. Lepiej tak lecieć. Nie wiem, gdzie jest ten domek. Zakątek łowcy. I w ogóle Terminator jest w Fortnite. Ja znowu nie wiem, kim jest Predator. Predator. Predator to taki gościu z dreadami. On jest straszny. Znaczy nie, że jest straszny, bo jest straszny. Tylko szukam domu tego gościa. I chyba tu. Skoro ziomek tutaj. No i nice. Czemu mi nie zaliczyło? To było dziwne. Jeszcze raz musimy polecieć. I przy okazji nam się robi jedno z wyzwań. Muszę sobie znaleźć to wyzwanie. To tam nagrywa się wszystko, nie? Tak. I ja w ogóle zacząłem nagrywać na 00 Libi. I mam taką ramkę. Możecie ją ocenić w skali od 1 do 10.
To jest tu. A Predator jest na tajnej twierdzy. I Predator to jest taki ciul, że on może se zniknąć. Może se zniknąć. Jak nie powiem co. <laughs> Dobra, wylatujemy szybko. I potem się dziwię, że krzyczę na filmach. Muszę mieć dalej oddalony mikrofon. A teraz pewnie mnie nie słychać. To muszę... <laughs> Ale że ja wyleciałem za wcześnie. Ja to jestem jednak mądry. Bierzemy łódkę. W ogóle zrobili jakieś głupstwo w tym 15-20. Dodali do motorówki. Do motorówki dodali paliwo. Napiszcie w komentarzach, czy są jakieś motorówki na gaz. O. Ziomek, spokój się. Ty jesteś niepoważny, że ty chcesz mnie bić. Ciężko będzie. I zdobyliśmy sobie plecaczek. Nie będzie highlightsów. Chyba. I otrzymujemy motkę. I teraz ukończ zlecenie jako Predator. To jest ukryty styl. Taki śmieszny. Dla innych może się wydawać śmieszny, ale dla mnie trochę jumpscare. I obejrzymy sobie też zwiastun Predatora. Ale fajnie wygląda ten Predator z tą kulą księżycową. I w ogóle jest nowa pompa, bo nie zrobiłem filmiku z 15.20. Jest pompa, która fajna jest.
Truk, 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 truk. I w ogóle jest sezon do marca. Teraz gdzie musimy polecieć? Tam, gdzie jest zlecenie jakieś proste. Czyli tu. Na wylewik. Żeby nikt ze mną nie poleciał. Chciałem, żeby nikt ze mną nie poleciał. A co? Ludzie latają na stację benzynową. Ale że nie ma tutaj NPC-ta? Przecież tutaj był na wylewie. A, to w podziemiach. Snajperka. Ciężko będzie, jak dadzą mi jakieś wyzwanie na gracza. Bo znowu scope'a nikogo nie zabije. Podleję auto. To by był tutaj normalnie NPC. O, widzę ziomka, który się zabudował. Tak. Gdzie jest NPC? Przepraszam, że ja tak tragicznie jeżdżę. Au. Ziomek ma jakiegoś goda. <laughs> Ale że ziomek. Mam 14 HP. Nie mam apteki żadnej chyba. Mam aptekę. Jo. I wróciło pływanie przez piasek. Więc można. Ale lepiej tego znowu nie glitchować. Nie ma tam Mando Bobuliarianina. Są soczki.
Jest MK. Jest pompa. Wyrzucam snajperkę. Nie zrobię El Profesor snajperki. No, i jak zrobimy te wyzwania, to polecimy sobie na kurzące kominy. Zlecenie jako predator. Ziomek jest tu. Ej, to chyba jest ten gościu. Ja go podjeżdżam. To co, że on jest na piasku? O, widzę go. Powinienem go widzieć. Gdzie jesteś, mordeczko? Nie widzę go. Pewnie zaraz kampi. Bo... O nie! Mando, bo... Nie widzi mnie. Nie widać. Nie widzi mnie. Jas. Ej, nie działa mi auto. Muszę zabić Mando Bobolianina. Ale szczęście. Ej, czy to zaliczy? O nie. O, ich. Chciałem przetestować tą broń, ale nie da się. Dwa wyzwania naraz. I chyba wszystkie zadania Predatora. Zadaję obrażenia przy... Aha, czyli jeszcze muszę na termowizji. To lecimy na kominy. A i zapomniałem jak zwykle sobie zmienić na nieobecny i na prywatną.
I tu jest predator. I tam tego T800. I pokażę wam potem na końcu odcinka. Ten portal przy tajnej twierdzy będzie wstawka. Będziemy musieli wyłowić rybkę z termowizją, która nam popsuje chyba wszystko. Resetujemy wszystko. Nie, bo jasność mi chodzi. Tu jest ten portal. Wiem, że nie mam tutaj zadania, ale my tu lecimy. Tylko dlatego, że tu jest portal. Ale nie widać tego portalu. A, tu jest. To wyłowimy rybkę na termowizję. Jak będę widział ziomka, to ją zeżrę. I pompą. Nie widzę nic, co by się nadało do łowienia. Ale widzę ziomków. Więc jest niedobrze. Dobra. Nie. Chyba tu jest wędka. Jak tu nie ma wędki. O, i pompa. Pompa zwykła. Wszędzie są łowiska, nie ma ryb. Tego do łowienia. Wędki nie ma. Jak ja mam to <laughs> zrobić, jak nie ma wędki? Może tam jest? Tu może być. Mam snajperkę i pompę. Więc nie jest za fajnie. Ale pompą można zadać dużo obrażenia, więc...
No i w ogóle. To w tej stawce będą dwa portale. Dobra. Jak tu ziomeczka nie ma, to słabo. Odchodzi z hukiem. I tu jest płomień. Still not funny. Tu jest płomień. A nie ma płomieni. Nie chcę z tobą walczyć, daj mi wędkę. Tu jest wędka. Tylko teraz pewnie nie trafię tej ryby. Zapomniany zakątek. Dlaczego niby zapomniany? Bierę wędę i będzie łowione. Szczelina rybka. Ona się przyda. Ona się przyda wtedy, kiedy. Dobra, biorę łódkę. Tylko ona jest głośna. Nie ma. Nie ma. Ona się buguje. O ci. I ja. Nie no, ja. Szczelinka. I pyk, cyk, myk. Do jakiegoś łowiska. O, jeszcze nam zadanie zaliczyło. Same korzyści. Sprawdzę, ile nagrywa się. 20 minut.
Malutko. Teraz wyłowić tą rybę. Co będzie ciężkie. Ale podjąłem się tego wyzwania. Nie ta ryba, ale fajnie wygląda ta ryba. Meduza. Nie chcę nic takiego. Chcę tą rybę. I przeciwnika. Ryba słona. Ej. Łyba! Kepciu. Łyba. Łyba. Kepciu. Czyli gdzieś jest jakiś ziomek z koło łyba. Płaszczak. MK. Na serio, nie ma żadnej ryby termowizji. Ryba punktu zerowego. To naprawdę nie jest fajne. Męczysz się z czymś. Ja tego nie muszę robić. Nie muszę. Ale to robię. Bo korzyści są takie, że jutro tego nie będę musiał robić. <laughs> Na przykład. Ale że jest trochę wody w strefie. Ostatnie łowisko. Płaszczak. Zwykły. Płaszczak. MK. Serio. Ale że zielone żywopłoty.
Tylko żeby mnie nikt nie ostrzelił. Bo ja jestem na wyginięciu. Zakop. Zakop. Zagrzeb mnie. A serio? Nie da się leczyć pod tą kopułą? Tylko żeby mnie nie zauważyli. Dobra, lecimy dalej. Proszę. Tak mało. Pomarańczowy płaszczak. Dobra. No i jak wygram, to będę się głupio czuł. Pompa. Ciężko będzie. Jak jest top 20. Ja mam 0 fragów. Ja tu nigdy nie latam. A tu chyba jest jakiś spokój. Dobra, automatyczne chłodzenie. Jak będę widział łowisko, to będę łowił. Możecie zostawić łapkę w górę i suba na kanale. Ale to jest dobrowolne. No i ziomek spocony jest. Powiedziałem, że zrobię wszystkie zadania. To one będą w tym odcinku, ale kończymy nagranie z OBS-a. Naura.